Siema, zobaczcie fokę w Scarborough, która właśnie w tej chwili zjada rybę. <laughs> Zjada rybę, która, e, która e, no tutaj jest, tak? <laughs> A jestem zafascynowany tym zwierzakiem. E, jest to Scarborough e, i widzicie, walczy sobie z rybą. To jest naturalna foka, to nie jest e, fokarium, to nie jest nic takiego. Coś spektakularnego, właśnie zjada sobie rybkę. Jest na powiększeniu. <laughs> Dużą rybkę złowiła. Nie wiem, co to jest. Turbot jakiś, fląderka. Ale jest to typowa foka. A miejscowość to jest Scarborough e, w Wielkiej Brytanii. <laughs> Jest to pierwsza foka, którą tutaj widzę. E, no coś niesamowitego. Dalej walczy sobie z tą rybą. Dalej, dalej ją gryzie. Totalna rewelacja. No jestem bardzo szczęśliwy, że łapię tego zwierzaka tutaj. A już chyba rybka została pożarta. E, bo podpłynęła kawałek dalej. <laughs> Tak, chyba, chyba została zjedzona ta rybka. No ta foka jest, nie wiem jakiej wielkości, ciężko to precyzyjnie powiedzieć, jakieś półtora metra ma, więc e, nie jest to jakaś wielka foka. Ale jest foka! Jest foka! Szoka, foka, moka. <laughs> Jeżeli lubicie freestyla. A jeszcze, jeszcze ją gryzie sobie. E, Zszamie ją w całości pewnie. Tutaj, tutaj ktoś płynie e, na jachciku. A foczka sobie tam dalej bryka w porcie. O, i chyba, i chyba już, chyba już zjadła wystarczająco dużo, bo już sobie odpływa. E, <laughs> gdzie ta foka? <laughs> O, dobra, widzę ją ponownie. Jest, jest. Się przestraszyła chyba troszeczkę. Czy ona ma jeszcze w pyszczku? Tak, trzymają w pyszczku. Cały czas, cały czas ją trzyma sobie pięknie. Może się mylę z tym zwierzęciem, więc proszę poprawcie mnie, jeżeli się mylę. <laughs> Ale chyba to była foka. Definitywnie to chyba była foka. E, dobra, zobaczcie sobie jeszcze, wejdę tutaj na ten podest. Mam nadzieję, że nie będę musiał pływać. E, jeszcze dalej walczę z tą rybką. A może walczę z następną? Ciężko to precyzyjnie stwierdzić. Eat them them. <laughs> Exactly. Dobra, klikamy fotki. Klikamy fotki. Super, właśnie, właśnie mam kilka fajnych ujęć. Więc jeżeli nie widzieliście foki w Scarborough, <laughs> macie niesamowitą szansę. O, chyba jeszcze raz pyszczek wyłoni. Super. Tak, walczy dalej z tą rybką. Walczy, walczy. Dobra, nie przepuścimy tej foki. Gdzie ona jest? O, jest. Pięknie.
Dajcie znać koniecznie, jeżeli widzieliście fokę w Scarborough. <laughs> To mój pierwszy raz z foką. Widziałem te foki oczywiście e, na Wybrzeżu Helskim, e, na Helu, w Fokarium. E, I generalnie tak w naturalnym środowisku, a to jest tu naturalne środowisko, mimo iż to jest port, widzę fokę po raz pierwszy. O, super ujęcie. No mała. Walcz z tymi rybkami. Słońce wyszło, to już ciężko ją zobaczyć, ciężko ją złapać. Jest masa ludzi, która oczywiście... Zobaczcie, ile jest wędkarzy. <laughs> Całkiem, całkiem sporo. Foka zniknęła sobie gdzieś. E... Dobra, a tu mamy latarnię morską. I foka dalej, <laughs> dalej sobie pływa. Ale ekstra. Chyba, chyba początkowo myślałem, że ta foka została, złapała rybę, która wcześniej została złowiona e, i któremuś wędkarzowi tutaj zwędziła e, towar. A właśnie rzucają jej rybki. Zobaczmy, gdzie ona sobie popłynie. <laughs> Gdzie ta szoka foka moka? <laughs> Zniknęła pod wodą. E, dobra, nie widzę jej. Nie mam pojęcia, gdzie ona jest. Odpłynęła. Where she is?
I don't know.
<laughs> Probably uh, can dive uh, for a long time.
Oh yeah, yeah, go under, yeah.
For, but first time I spot, uh, yeah, here.
Oh, they're all the time here.
Oh my god, I didn't know about it.
Yeah, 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 all the time.
Thank you very much, sir. Okej. Dobra, słuchajcie, to było tyle. E, mówił Kryniak, pozdrawiam was serdecznie z Scarborough. E, zobaczcie, ktoś tutaj jeszcze złowił, więc łowy są, łowy są całkiem niezłe. Jak widzicie, dzieciaki właśnie wyciągają, wyciągają te rybki. Ekstra, kolejna, kolejna sztuka. E, no jak widzicie, te połowy są. Jeżeli próbujecie, właśnie ta rybka została wyrzucona, może ta foka ją jeszcze złapie. Nie, ale raczej chyba już, chyba, chyba już nie zobaczymy tej foki. No dobra, to trzymajcie się, pozdrawiam was serdecznie ze Scarborough. Hej!